Siemaneczko widzowie, ja jestem Unosek i dzisiaj będę nagrywać z Bambikiem!
Siemaneczko, mordeczki.
Gramy trzy rundy w słowa. Kto zgadnie y, hasło, wygrywa. Ja zacznę. Piszmy węzeł.
I nagle dobre słowo.
Będzie. Nie, nic nie ma.
Nic. Dobra, to... Mm. Ja wam polecam w ogóle widzowie wpisywać Marek, bo zawsze coś jest.
A tak!
A jakbyście nie widzieli, to u mnie są nowe dwa shorty, no.
Tak, są nowe dwa shorty, które ja też będę nagrywał. Podobne do niego. W sumie takie same. Jak będzie, nie, w sumie. To mamy A i K. Dawaj, twoje kolej.
Dobra. Mm. Kurde, chciałam ananas. O nie! Anana?
A na, na co?
Co to jest?
Co to jest?
Ja przez przypadek kliknąłem ten.
A wie, a nie, bo ty, a chciałem napisać Atlas.
A i A.
I co jest Anna? Anan, Any, Anna, Anan. Co jest?
Ale wiemy, że A i A jest tych.
Nie, w sumie nie może być ser, widzowie. Okej.
Wpisz sobie od razu tutaj A. Jeszcze A.
A. Akisa. Nie, bo w sumie S. A. K. A wpiszmy Kinga, może będzie jakiś wyraz. Nie. Teraz zastanawiamy się razem nad hasłem.
A. A, bo jest ostatni.
Tak. A.
A jakby co, to gramy trzy rundy, czy to już mówiłeś?
Tak mówiłem.
Um.
Among.
Among Us.
Ej, a sprawdźmy, czy to działa. Nie.
Nie.
Dobra. No to co może być? No kin.
Wpisz sobie tu A. No.
A. Atlas nie może być.
Aquaman.
Kurczę. Ja pamiętam, że jak grałem dzisiaj, było takie słowo na A.
Armata!
Adela! Co?
Bo ky.
Arma... A, no ta akcja!
Akcja!
Ale tu... Co? A, bo z K widzowie nie zauważyli. Czyli mamy zero punktów. Dobra, to ja zaczynam.
Mogę teraz zobaczyć?
A nie, teraz... Ej.
Dobra.
Marek. My, a. Widzowie, jak coś my możemy się mylić, bo to się trudno pisze.
No, ale...
I nagle całe hasło to Marek. Ja wpiszę Tytan.
Mogą być dwa ale, ale, ale może być to.
Mm. A my...
Ela, Amela! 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 No Amela! A nie, co? Przecież jest taki, jest takie imię Amela, nie?
Aha, to może... Mm, J, N, E.
Janek. A wpisz Janek. K już nie ma, ale może.
A jest na innej pozycji. To chyba wiem, gdzie jest K. Albo tu, tam gdzie jest K, albo tam gdzie jest N.
Czekaj.
W tym Janek słowo.
Szkoda Amanda. Ale brakuje ten. Okej. Nie. Widzowie. No jak to jest trudno. Dobra. Może coś będzie fajnego. O! Mamy cztery litery. Ja. A nie, bo jeszcze jedno hasło, bo
Dobra.
masz jakiś pomysł?
A, M, O. Dobra, spróbuję A, M, O. Tylko co może być na A, M, O?
Amur! A nie, kurde. A nie.
A R nie ma i tak.
No tak. Amury.
<laughs> A może.
A jeszcze jest wy. Nie, a to, to jest wy jeszcze.
No ta A, M, O, W.
A mowy! Nie.
Mowy.
Mowy. Nie no.
Mowa, my, O, W, A. A, M, aha.
A mówić! Nie.
My, U, W, I. My, U. Poczekaj.
A wpisz coś na... Wpisz coś bez...
A nie, czekaj.
A wpisz Łucja.
A że może O.
Olek. <laughs> To jest druga runda?
No.
Okej.
Już pięć minut. To będzie jak prawdziwy ten.
O nie. To będzie trwało dziesięć minut. To Janek.
Przecież Janek już jest.
<laughs> To ja. Daj. No to pisz coś mądrego.
Nie. O, dobra. Niech będzie.
Melon. No nie, co ty zrobisz? To
Tramwaj.
awokado. Awokado from Mexico.
Avocados from Mexico.
Dobra, druga runda, nikt nie wygrał. A jakie było?
A co było?
Nie wiem, bo wpisałem dywan.
Za zmowa.
Co? Mowa, ale co?
No i jak my to niby mieliśmy wiedzieć?
Dobra. Marek, Marek, Marek. O, let's go!
Marek.
Zawsze Marek działa!
Marek, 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 Marek.
<laughs> Dobra, widzowie.
K...
Kamil. Kamil.
Nie, bo my nie ma.
My. No i może będą jakieś fajne litery.
Mówiłem, mówiłem! <laughs> Niemożliwy. Robi wrażenie.
Kamyk.
Kurde.
A było tak dobrze, widzowie. Kamera, kamera, nie no. Isa. Darek. Nie możesz pisać Darek.
Nie, bo zmarnuję te K, A.
Kamyk.
A.
No tak. <laughs> Co masz ty kamyk?
K, A.
Puść. <laughs> Czekaj, ja pisz kapuś.
K, A, P, U. Kapuś, kapuś.
No co jest? trzy sześćdziesiąt. Dobra, widzowie, nieważne. Nie, co ja piszę?
Beka.
<laughs> Weganus.
Bekon wpisz. I nagle <laughs> wielkie placki.
Byk.
Klapek.
Tytus. O kurde, ej, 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 teraz wspólne.
K, A, T. Ja chyba wiem.
Kaktus. No to co mów?
A, K, A. Kaktus, no.
Nie, bo ki, a kity. Uuu, stoi.
No nie.
Uuu, i w sumie u, dobra. To. Dobra, nikt nie wygrał.
Nie. Jest blisko.
To jaki masz pomysł?
Na przykład K, A.
K.
Nagle mi.
K. Kata. Kat. Kaczka.
Kurczę, no trzeba się zastanawiać, no to jest najkurcze.
K.
K, A, T, K, A, T, A.
Kac. Ty.
Chciałem katana, ale.
Sy. Kac. Katana. Katana.
K, A.
Bo to zawsze jest o jedno właśnie ten kwadraciczek malutki.
No ta.
Kwadracik. Ten kwadracik <laughs> malutki. K.
K.
Kałuża.
Może, może i na pewno nie ma w tym słowie.
<laughs> Dobra, nikt nie wygrał.
Ale no i jeszcze ostatnie.
No ja mam pomysł, ja mam pomysł na hasło.
A to koniec tego filmiku w takim razie, bo ten.
Ej, cat. Po, po angielsku kot.
Kados, kados. Nie. Dobra. Banan. I nagle banan poprawne hasło. Trzy, dwa, jeden. Kasta, co? Co to jest za hasło?
To jest.
Dobra, widzowie, to by było na tyle z tego filmu.
Nie.